Siema, z tej strony nokson, a to jest ponownie ciu E A osiemdziesiąt dwa kropka dwa e, i doszły nowe fale. Tak, e, mogę wam pokazać w sumie, bo ktoś mi zaprosił do bitek. O, i tutaj są. Większość z nich nie znam, bo widzę te nazwy pierwszy raz, nie licząc forum. Na przykład Dezo już było, ale na przykład Among Us już nie było. Więc sobie to przelecimy, ale na początku chciałbym jeszcze kupić rzeczy, bo szpanujmy, bo czemu by nie? <laughs> Co ja gadam? Wszystko na jeden dzień wykupione. Fajnie, ja przed chwilą kupiłem B X sześć, ale mi się jakoś nie chce zbytnio latać na tym, więc obczajmy nowe fale. I zobaczmy też... E... Okej, fajny wynik, chłopie. Czyś ustalił serca, no, muzyka, background. Może zmieńmy na trójkę, bo fajny jest, bo czemu by nie? Dobra. Jedna z ośmiu. Go with the flow. To wydaje mi się, że było. Ale nie jestem pewien. O, jakie tu sensitivity jest duże. Bo grałem cały czas na ognistej, a na ognistej to jest spowolnione i eee, ciężko się przestawić. To jest nowe coś. Że co, że bomba jest w środku i tak to se wybucha po prostu? Fajna, podoba mi się. It's a bird, it's a play. No to gościu ciebie nie ma. Jesteśmy już w połowie. Tej nazwy kompletnie nie kojarzę. Co to jest? Przypomina y, falę z Chickena Invadersa czwórki. Ale czy, czy to, to jest chyba dokładnie to samo. Tylko że zmieniona nazwa i obrót? Okej, mniejsza z tym. E, poczekajmy na Among Us. Oczywiście ta fala miała duże poparcie wśród community. Na pewno nie przez to, że kojarzy się z jedną znaną grą. <laughs> Okej, jest teraz ona.
Okej, czyli część jest po prostu neutralna, a część jest ta zła. Okej, rozumiem. Imperatorze, pokaż mi swoje towary. Poszło łatwo. Z tego co wiem, to doszła jedna fala w Space Burgerze. Taka dosyć niefajna, bym powiedział, bo z czarnymi dziurami. I czasami te droidy po prostu idą za bardzo w dół, więc no, niefajnie. Tu mam jeszcze parę jakichś zapisanych, więc może coś by się udało ugrać. Spróbujmy to, background sobie zmienimy. I dodano też bossa do retromisji. O, to jest nowa misja. Ufolodziki strzelające pizzą. Aż teraz nostalgią zawaliło. No. Ej, fajna! Fajnie, fajnie, że dodali takie małe coś dla zróżnicowania. O, ja nie wiem, czy to widzieliście, ale ta fala zawsze mnie irytuje. Bo ja lubię zbierać wszystko, a czasami po prostu lecą, lecą sobie stąd. O właśnie, na przykład teraz. I nie miałem jak zdobyć klucza. I teraz z drugiej. No. Soft in the middle, to już było. Akurat musiałem. O, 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 dajcie mi to. Dziękuję. A to sobie zostawię. The Trash Compactor. A, zgniatacz, dobra, to też było. Ale dla przypomnienia, bo też mi się wydaje, że to jest w miarę nowa albo rzadko co spotykana fala, więc luz.
O, słaby są, dobra. Jeden załatwiony, drugi też. Ile tu żarła można pozbierać. Istny raj. Asteroidy to były. Może coś się uda jakiegoś power-upa zdobyć. O. Jej. Spin Circle nie znam, nie kojarzę przynajmniej z nazwy. Okej, ósma fala. A, siódma, okej. A. No, też mało co spotykana fala, ale już była. Nie wiem czemu tak się dzieje. Ojeju. Widziałem to przez ułamek sekundy, przed zdarzeniem, przed... przed kraksą. Zawsze na tej fali, bo kiedyś yy, uwielbiałem grać w Chicken Invadersa czwórkę. Chciałem ją przejść bez kłuć. To zawsze na Phased In się kułem, bo myliłem misję. Musiałem cały czas powtarzać, a to była czterdziesta siódma fala, więc miałem co później nadrabiać. Bo zawsze myślałem, że będę, będzie to jajko, które było tutaj, a to zawsze startowało stąd. I pamiętam to, pamiętam. Dziś jeszcze to w ogóle speedrunowałem Chickena. Odpalałem sobie po prostu... E, nie miałem z tego jak wyjść. Wideo na YouTubie, gdzie gość po prostu sobie lata statkiem na weteranie, a ja wtedy latałem na rookie, na żółtodziobie i próbowałem być szybszy. Ale dopiero później się zorientowałem, że hej, mój internet się i to tak nie działa. I miałem smutek później. Mały.
O, i to też jest fajna zmiana. W sumie taki bardziej dodatek. Mało ludzi może go zauważyć. Ale naprawdę polepsza to, że po prostu znika to. Ta ob- te obramowanie. O. Widać więcej space'a. Nie wziąłem tego? Uu. Myślałem, że wziąłem, ale no dobra. On dostaje rage'a, czy nie dostaje? Nie dostaje rage'a. Bardzo dobrze. Na luziku. Dobra. Teraz drugi. Nice. To bym wziął. To też. Dobra, i tym polecimy do końca. O, koniec już jest. I max power. Okej, nice. Ja może tym Bakesem szóstką zagrał? Może? Jakoś mnie nie ciśnie. No zobaczę. <laughs> No chyba nie trzeba mówić, czemu uwielbiam prądziki. Naprawdę uwielbiam je. O, i gdyby nie była fala It's the Mother Henship, to mogę powiedzieć, że... O, to jest fajne. Tego nie pokazywałem. No i kurde musiał. E, po prostu jest inne ustawienie tego, co ta matka wystrzeliwuje. W sumie tyle. Oj, się wyczerpało. Wyczerpało się po raz drugi.
No. Mimo to, że zabiło mnie parę razy, naprawdę uwielbiam y, te robociki, co strzelają po prostu tymi laserami. Piękne. Nie złamiesz mnie. Cheater! Co to miało być? Ale to było chamskie. Nie lubię. Nie, ja przy prądzikach zostaję. O, Among Us jeszcze raz. Wow. Co się dzieje? No, z takim poziomem broni to ja mogę szybko paść, niestety. Żeby później nie było Lorkstara. Bo jak będzie, to będę miał przechlapane. Liczy się skill! Właśnie wziąłem inną broń niż prądziki. Okej. Tego nie było w planach. A, ile tego jest? Striggerowani widzowie, że nie nagrywam danych serii. Okej, tego nie kojarzę. Kojarzę. Dobra, było to już. Ale teraz jak jest więcej tych fal, to jest takie większe zróżnicowanie. Na przykład, tak jak mówiłem, nie kojarzę parę fal z nazwy, ale kojarzę ich parę z widoku. I jest ich więcej, to mi się podoba. Nie ma jednych i tych samych. W rotacji. A, myślałem, że polecą na mnie. Dobra. Nie obmyślałem tego.
I teraz jabłuszko, jak ty agresywny jesteś? Jesteś bardzo agresywny. Dobrze, poradzę sobie. Ach, jak ja uwielbiam po prostu, jak to sobie ska skaka. A, ominąłem. Łatwiutko. dziesięć minut. Ale fajnie, fajnie, że te misje się teraz tak bardzo nie powtarzają. Jest inna rotacja. Jest ich po prostu więcej, czego brakowało w Chickenie. Ja policzę sobie, ile tych nowych fal było. I, i tutaj będzie, o, taki napis, ile było tych misji. Albo po prostu stawię screena. Też można. Dobrze, to ja bym w sumie zaryzykował stwierdzenie, że skoro tutaj niczego nie ma, oprócz jakiejś misji typu Kejrasz, gdzie ja kluczy i tak mam wystarczająco dużo, to ja sobie przelecę, bo czemu by nie, do zbiorowiska, które być może zostało usunięte, chociaż nie wydaje mi się. Oczywiście, że nie zostało. To jest to, co kupiłem. Fajna maszynka, polecam. Nie testowałem jeszcze. Okej, a w międzyczasie to ja mogę pozdrowić osobę Peridot X oraz Skladesa oraz Hydrę oraz Damiana oraz Querku YouTube oraz Domi Games oraz Piotrek jeden jeden trzy e, za po prostu, że napisaliście komentarze pod Chickenem. O, i to, to jest piękne miejsce. Zarezerwowane dla mnie, hej. Sprzedaję. I tu, tu, tu jest podobno dużo osób. E, gdzie tu można wyświetlić? O, dokładnie. General Kenobi, ciebie też pozdrawiam. No. I fajnie, fajnie. Tu podobno pięćdziesiąt osób może się zmieścić, jak widać jest ich mniej.
I kolejny, tu jest czarna dziura. Ja to mówię. Gdzieś tu. Okej. To by było na tyle. Mam nadzieję, że nowe fale się spodobały. Jeśli macie jakieś pomysły, to możecie tam na forum pisać. Ja, ja niestety nie jestem człowiekiem zbytnio kreatywnym, dlatego wolę robić filmy niż pisać coś na forum, bo jak coś napiszę na forum, to później e, stwierdzę, że to jest głupie, że lepiej z tego zrezygnować i tak dalej. Nieważne po prostu. Jeśli się spodobało, to fajnie, a jeśli film się też spodobał, to się cieszę. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.